Ojciec samotnie wychowujący dziecko płakał w deszczu ze swoją córką, bez pracy i bez nadziei. Aż nagle zbliżyła się tajemnicza kobieta, a to, co stało się później, zostawi cię bez słów. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania! Obudził się gwałtownie, jakby coś wyrwało go z niepokoju, który i tak nie pozwalał mu spać. Zegar na ścianie mrugnął nieubłaganie. Pięć dwanaście. Michał Zieliński przez chwilę leżał bez ruchu, wpatrzony w spękany sufit, jakby liczył drobne pęknięcia w tynku, próbując w nich znaleźć jakiekolwiek odpowiedzi. Ale odpowiedzi nie było. Tylko cisza. I echo pustki, która wypełniała każdy zakątek jego mieszkania i duszy. Kiedyś to mieszkanie żyło. Śmiech Katarzyny niósł się po korytarzu jak dźwięk dzwoneczków w porze letniego wieczoru, a Zosia raczkowała po starych dywanach, zostawiając za sobą ślady mleka i nieporadnych okrzyków radości. Teraz wszystko zastygło. Tylko jedno nie zgasło. Echo tamtych dni obijające się o ściany i rozbijające Michała od środka. Wstał powoli, jakby jego ciało było o wiele starsze niż wskazywała na to jego metryka. Każdy ruch bolał, ale nie fizycznie. Ten ból osiadał głęboko gdzieś między tętnem a wspomnieniem. Zarzucił na ramiona płaszcz, tak stary, że materiał na łokciach był już przetarty do cienkości papieru. Podszedł do okna. Przez pęknięcie w szybie sączył się chłód, ale on nie czuł już zimna. Jego myśli były w innym miejscu. Zosia spała. Jej małe ciało zwinięte w kłębek na prowizorycznym posłaniu. Dwa krzesła, parę starych koców i poduszka, której nadgryzione brzegi świadczyły o tym, jak wiele już przeszła. Michał usiadł obok niej, dłońmi objął jej główkę. Była rozpalona. Czoło lśniło wilgocią, a oddech był płytki, nierówny. Malutka, wyszeptał, ale jego głos zginął pod naporem emocji. Obiecuję ci, że coś wymyślę. Słyszysz mnie? Spojrzał na kartkę leżącą na stole. Recepta leżała tam od wczoraj, niezrealizowana. Nie dlatego, że nie chciał. Po prostu nie miał jak. Portfel był pusty, a kieszenie tylko udawały, że coś w sobie kryją. W kuchni szafki stały otwarte. Suche. Jedyna herbata, jaka mu została, była zbyt gorzka, by ją pić bez cukru, ale to już nie miało znaczenia. Teraz liczyła się tylko ona. Musiał coś zrobić. Wyszedł z mieszkania, trzymając Zosię w ramionach, jakby była najcenniejszym kryształem. Właściwie była. Gdy zamknął za sobą drzwi, przez chwilę miał wrażenie, że opuszcza coś więcej niż cztery ściany. Jakby zostawiał za sobą resztki tego, kim był. Szli powoli.
Każdy krok po bruku odbijał się echem, jakby świat wołał go z powrotem. Mijał zamknięte sklepy, przemykających przechodniów, którzy rzucali mu spojrzenia pełne niepewnego współczucia. Niektórzy nawet chcieli coś powiedzieć, ale ich usta zostawały zamknięte. Może bali się, że gdyby otworzyli usta, musieliby wypowiedzieć słowa, których nie byli gotowi usłyszeć od samych siebie. Kiedy stanął przed kamienicą przy Twardej, poczuł, jak nogi odmawiają mu posłuszeństwa. Zosia jęknęła cicho przez sen. Michał chciał zrobić jeszcze jeden krok, ale wtedy zobaczył ją. Czarny samochód, cichy, elegancki. Drzwi pasażera otworzyły się niemal bezszelestnie. Z wnętrza wysiadła kobieta. Wysoka, pewna siebie, jakby cały świat stał jej otworem. Miała około czterdziestu lat, włosy upięte w niski kok, twarz surową, ale nie pozbawioną łagodności. Pan Zieliński? Zapytała, jakby znała go od dawna. Zadrżał. Tak. A pani to? Helena Nowak. Prawniczka. Podała mu wizytówkę, tak delikatnie, jakby oddawała mu część własnej historii. Widzę, że pańska córka nie czuje się dobrze. Czy mogę pomóc? Spojrzał na nią jak na zjawę. Skąd wiedziała? Kto ją przysłał? Ale zanim zdążył zapytać, jej spojrzenie powiedziało więcej niż tysiąc słów. Była inna. Nie bała się jego bólu. Zosia, ona... Gorączka nie schodzi od dwóch dni. Nie mam już nawet na paracetamol, powiedział cicho, bardziej do siebie niż do niej. Wsiadajcie. Znam lekarza, który was przyjmie. Nie miał siły protestować. Gdy usiadł w samochodzie, trzymając Zosię blisko piersi, jego dłonie drżały. Helena usiadła za kierownicą, zapięła pasy, jakby miała już plan. Jej ruchy były spokojne, opanowane. Była kimś, kto wie, co robi. Samochód ruszył. Michał patrzył przez szybę, ale nie widział nic. Tylko myśli, wspomnienia i pytania. Skąd pani mnie zna? Zapytał w końcu. To nie jest jeszcze czas na odpowiedzi, panie Zieliński. Ale przyjdzie taki moment, odparła, nie odrywając wzroku od drogi. Spojrzał na Zosię. Jej oddech był spokojniejszy. Może to wszystko naprawdę się działo. Może los w końcu przestał być obojętny. W głowie Michała zabrzmiał głos matki. Gdy nadejdzie deszcz, wyjdź mu naprzeciw. Nie wiedział, czy Helena była szansą, czy zagrożeniem, ale wiedział jedno, coś się właśnie zaczęło. I wtedy Helena sięgnęła do schowka i wyjęła czarną kopertę. Podała mu ją bez słowa.
Otworzy pan, gdy dojedziemy. To zmieni wszystko. Michał ścisnął kopertę w dłoni. Serce zabiło szybciej. Czuł, jak niewidzialna sieć zaczyna go oplatać. Za szybą przesuwały się znajome ulice, ale wszystko wydawało się już inne. Jakby nagle światło miało inny odcień. Jakby to miasto, które znał na pamięć, zaczęło mówić nowym językiem. Zacisnął palce na kopercie i nie powiedział już nic. Gabinet doktora Maurycego Kwiatkowskiego znajdował się na drugim piętrze zniszczonej kamienicy przy ulicy Chmielnej, gdzie każda drewniana deska pod stopami trzeszczała, jakby ostrzegała przed czymś, co miało dopiero nadejść. Michał wspinał się po schodach, krok po kroku, trzymając Zosię tak blisko, że czuł ciepło jej oddechu na szyi. Dziewczynka była wyraźnie osłabiona, głowa opadła jej na ramię ojca, a dłonie bezwładnie zwisały wzdłuż ciała. Michał czuł każdą sekundę zwłoki, jak ciężar kamienia ciągnący go w dół. Helena szła tuż za nim. Jej buty stukały cicho o podłogę, a postawa zdradzała chłodną kontrolę. Ale Michał dostrzegł coś więcej, ukryty niepokój, którego nie dało się zignorować. Jej oczy śledziły każdy jego ruch, jakby oceniała nie tylko sytuację, ale i jego samego. Weszli do gabinetu. Ściany zdobiły stare zdjęcia medyczne i półki uginające się pod ciężarem książek. Doktor Kwiatkowski, mężczyzna o siwych włosach i przenikliwym spojrzeniu, uniósł wzrok z nad notatek i bez słowa wskazał Michałowi krzesło. Proszę położyć dziecko na leżance, powiedział spokojnym, wyważonym głosem. Jak długo trwa gorączka? Trzy dni, odparł Michał. Ale od wczoraj Zosia nie może prawie oddychać. Lekarz przyłożył stetoskop do jej piersi i zamknął oczy, jakby w tej ciszy potrafił usłyszeć wszystko, co trzeba. Michał obserwował każdy jego ruch, zaciskając dłonie na kolanach, by nie zdradzić, jak bardzo się boi. Helena stała z boku, notując coś w małym notesie, nie odezwała się ani słowem. Zapalenie płuc, powiedział po dłuższej chwili doktor, zdejmując słuchawki z uszu. Na szczęście łagodne. Trafiliście w samą porę. Zlecę R T G, żeby potwierdzić, ale jestem niemal pewny. Dziecko wymaga natychmiastowego leczenia. Michał skinął głową, ale jego twarz pozostała napięta. Wiedział, co oznacza leczenie. Pieniądze, których nie miał. Spojrzał na Helenę. Ta, jakby czytała jego myśli, podeszła do lekarza i odebrała od niego dokumenty. Proszę się nie martwić, powiedziała, przekładając papiery do teczki. Wszystko pokryję. Rachunki, recepty, badania. Nie musi pan się o to troszczyć. Michał zamarł. Czuł, jak coś w nim pęka. Nie był przyzwyczajony do takiej łaskawości. Duma i wdzięczność walczyły w nim jak dwa wilki.
Nie wiem, jak mam pani podziękować, wydusił z siebie, patrząc w podłogę. Nie musi pan, odparła sucho, niemal obojętnie. Wystarczy, że pozwoli mi pomóc. Nie wiedział, co odpowiedzieć. Gdy wychodzili z gabinetu, a w jego rękach znajdowały się dokumenty i recepty, zauważył leżące na podłodze puste pudełko po rękawiczkach jednorazowych. Przypomniał sobie, że Helena, wsiadając do samochodu, założyła rękawiczki przed dotknięciem klamki. Ten drobny gest nie był przypadkowy. To była troska, którą niewielu potrafiło dziś okazać. Przez kolejne dni wszystko się zmieniło. Helena nie pojawiała się osobiście, ale jej obecność była odczuwalna w najmniejszych detalach. Paczki z lekami zostawiane pod drzwiami, ciche wiadomości S M S z przypomnieniem o podaniu syropu o konkretnej godzinie. Krótkie rozmowy telefoniczne z lekarzem, które organizowała bez pytania. Michał odpowiadał grzecznie, ale oszczędnie. Nie chciał wdawać się w żadne więzi, a jednak wieczorami, gdy Zosia już spała, łapał się na tym, że czytał te wiadomości po kilka razy, jakby szukał w nich sensu, którego nie potrafił zrozumieć. Pewnego popołudnia, gdy siedzieli razem w kuchni, Michał zebrał się na odwagę. Dlaczego pani to robi? Zapytał cicho. Co pani z tego ma? Helena, jakby spodziewała się tego pytania, odsunęła filiżankę z herbatą i spojrzała na niego spokojnie. Dawno temu, jeszcze na początku mojej kariery, pomogłam człowiekowi, który okazał się niewinny. Wszyscy byli przeciwko niemu. Tylko ja wierzyłam i miałam rację. Tamto doświadczenie się zmieniło mnie. Teraz chcę zrobić coś, co ma znaczenie. Ale dlaczego ja? Zapytał niemal szeptem. Przecież jestem nikim, żaden z pana. Oparła dłonie na stole i nachyliła się nieco w jego stronę. Bo widzę, że pan walczy. Nie udaje, nie poddaje się, mimo że wszystko jest przeciwko panu. A ja wierzę, że tacy ludzie zasługują na szansę, bo walczą nie dla siebie, tylko dla kogoś innego. W tych słowach było coś, co rozbroiło Michała bardziej niż jakiekolwiek pieniądze. Przez całe życie słyszał tylko, że nie daje rady. A teraz ktoś mówił, że widzi w nim siłę. Tego samego wieczoru znalazł pod drzwiami kolejną paczkę. W środku były leki, nowy termometr i karteczka. Zdrowie Zosi jest najważniejsze. Gdy to się poprawi, może pan skontaktować się ze mną w innej sprawie. Trzymał kartkę w ręce przez kilka minut, nie mogąc oderwać wzroku od słów. Co mogła znaczyć inna sprawa? Czy to było ostrzeżenie? Propozycja? Tajemnica Heleny gęstniała jak mgła, a on zaczynał się w niej gubić. Zosia obudziła się, zawołała go słabym głosem. Michał wstał, położył karteczkę na stole i poszedł do niej, nie zdając sobie jeszcze sprawy, że odpowiedź, której szuka, właśnie nadchodziła.
Zaledwie kilka dni po tym, jak Michał otrzymał od Heleny notatkę z niejasną sugestią innej sprawy, w skrzynce pocztowej znalazł kopertę urzędową. Nie musiał jej otwierać, by poczuć, że zawiera coś, co mogło zburzyć cały jego świat. Palce mu drżały, gdy rozcinał papier, serce biło nierówno. Dokument był podpisany przez mecenas Jadwigę Wiśniewską, babcię Zosi ze strony matki. Wniosek o przekazanie pełnej opieki nad wnuczką. Te słowa wżerały się w umysł, powtarzane w głowie niczym wyrok. Uzasadnienie było zimne i klinicznie precyzyjne. Brak stabilnych warunków mieszkaniowych, nieregularny dochód, ryzyko zdrowotne dziecka wynikające z zaniedbań opiekuńczych. Każde zdanie brzmiało jak oskarżenie, każde słowo jak cios. Michał siedział przy stole, wpatrując się w kartki, które miały rozstrzygnąć nie tylko o losie Zosi, ale i o jego człowieczeństwie. Przez chwilę nie mógł oddychać, a potem wziął telefon i zadzwonił do Heleny. Nie zapytała, co się stało. Wiedziała. Gdy się spotkali tego samego wieczoru, w jej spojrzeniu nie było miejsca na emocje. Była twarda jak stal. Ale Michał wiedział już, że za tą maską kryje się coś więcej. Skontaktuję cię z kimś, powiedziała, podając mu kartkę z nazwiskiem i numerem telefonu. Antoni Wierzbicki, jeden z niewielu, którym ufam. Spotkali się w kawiarni przy Nowym Świecie. Antoni miał około pięćdziesiątki, nienagannie skrojony garnitur i wzrok człowieka, który widział zbyt wiele, by cokolwiek mogło go zaskoczyć. Michał przyszedł z grubym plikiem dokumentów w teczce, ale to Antoni mówił pierwszy. Mam akt pełnomocnictwa, oznajmił, kładąc przed nim arkusz. Proszę podpisać. Mamy mało czasu i dużą sprawę do wygrania. W kolejnych minutach Michał otrzymał pakiet dokumentów. Kopię nowej umowy najmu mieszkania w Żoliborzu, zaświadczenia o zatrudnieniu, opinie od pediatry i psychologa. Wszystko przygotowane przez Helenę. Michał nawet nie wiedział, kiedy to wszystko się stało, jakby ona działała kilka kroków przed losem. Będziemy walczyć, powiedział Antoni z takim spokojem, że Michał uwierzył, choć jego ręce nadal się pociły. Pokażemy, że jest pan nie tylko ojcem, ale ostoją dla tego dziecka. Dzień rozprawy nadszedł zbyt szybko. W sali sądowej zapanowała nienaturalna cisza, gdy sędzia wszedł i rozłożył akta na ławie. Jadwiga Wiśniewska siedziała naprzeciwko Michała w idealnie skrojonym czarnym żakiecie z twarzą napiętą i chłodną. Jej adwokat rozpoczął bezlitośnie. Zdjęcia dawnego mieszkania Michała, zaległe rachunki, zeznania sąsiadki, która uskarżała się na nocne płacze dziecka. Wszystko zostało przedstawione jak portret ojca niezdolnego do opieki. Michał patrzył przed siebie, nie odzywając się. Nie dlatego, że nie miał nic do powiedzenia, ale dlatego, że wiedział, iż jego czas dopiero nadchodzi.
Antoni wstał powoli. Każdy jego ruch był kontrolowany. Przedstawił akta najmu nowego mieszkania, potwierdzenie zatrudnienia w warsztacie samochodowym, rachunki za leki i jedzenie, faktury z aptek. Mówił o tym, jak Michał codziennie odmierzał syropy, zapisywał temperaturę. Jeździł z Zosią na wizyty kontrolne. To nie jest ojciec, który się poddał, powiedział. To jest ojciec, który walczy, nie o siebie, o swoją córkę. I proszę spojrzeć na opinię psychologa. Dziecko wykazuje pełne poczucie bezpieczeństwa przy ojcu. Więź jest silna i stabilna. Potem wezwano Helenę. Ubrana w prosty granatowy płaszcz, weszła do sali z tą samą pewnością, z jaką kiedyś Michał widział ją za kierownicą samochodu. Patrzyła wprost na sędziego. Pan Zieliński natychmiast zareagował, gdy dziecko zachorowało, mówiła. To on zorganizował lekarza, to on nie spał po nocach. Gdyby nie on, Zosia nie przeżyłaby zapalenia płuc. Jadwiga nie wytrzymała. Ale pani jest prawniczką, rzuciła z wyraźnym wyrzutem. Pani zna tego człowieka od tygodnia, a broni go pani, jakby był rodziną. Bo prawda nie potrzebuje metryki, odpowiedziała Helena bez mrugnięcia. I widzę, że ten człowiek robi więcej dla dziecka niż niejedna rodzina przez całe życie. Sędzia zamknął akta. Protokolantka Alicja zapytała, czy są jeszcze jakieś dowody. Antoni wstał raz jeszcze i złożył przed nią kopię umowy przedwstępnej na nowe mieszkanie oraz opinię ortopedy o lekkim urazie kolana Zosi. Typowy incydent dziecięcy. Po naradzie sędzia ogłosił wyrok. Powierza się panu Michałowi Zielińskiemu dalszą opiekę nad córką przy warunku przedłożenia potwierdzenia zamieszkania w nowym lokalu do dnia trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. W sali sądowej nikt się nie poruszył. Potem rozległy się westchnienia. Michał oparł się o ławkę, zamknął oczy. Nie wiedział, czy się śmiać, czy płakać. Spojrzał na Helenę. Ta stała nieruchomo, bez uśmiechu, ale w jej oczach błyszczało coś więcej niż satysfakcja. Zrozumienie. Jadwiga wyszła, nie patrząc w ich stronę. Jej adwokat jeszcze próbował coś szeptać, ale była już daleko myślami. Na korytarzu Helena podeszła do Michała i objęła go jednym ramieniem. Zasłużył pan, powiedziała cicho. Ale teraz musimy dokończyć to, co zaczęliśmy. Michał nie odpowiedział. Spojrzał w stronę drzwi sądu, a potem na kopertę, którą Antoni podał mu jeszcze wcześniej. Na froncie widniało tylko jedno słowo. Fundacja. Nie zdążył zapytać, co to znaczy, gdy Helena już mówiła dalej. Zosia będzie bezpieczna, ale to dopiero początek. Muszę panu coś pokazać. I wtedy Michał zrozumiał, że inna sprawa, o której wspomniała wcześniej, właśnie zaczynała się ujawniać.
Minęły niemal dwa miesiące od ogłoszenia wyroku. Michał Zieliński i jego córka Zosia rozpoczęli nowy rozdział w przestronnym mieszkaniu na Żoliborzu. Dla Michała to miejsce nie było tylko nowym adresem. To była granica między przeszłością a przyszłością, murem, za którym zostawił ból, upokorzenie i samotność. Zosia biegała boso po dębowych panelach, śmiejąc się z pełni serca, jakby nigdy nie poznała lęku. Michał obserwował ją z kuchni, stojąc przy blacie, na którym leżały owoce, kartki do rysowania i jej ulubiony miś, z którym nie rozstawała się od czasów, których już prawie nie pamiętała. Dziewczynka zatrzymała się przy oknie, gdzie stał mały stoliczek z puzzlami. „Tato, pomóż!” zawołała, marszcząc brwi i pokazując miejsce, które nie chciało pasować. Michał usiadł obok niej. „Może ten kawałek?” zapytał, pokazując jeden z rogów. Zosia pokręciła głową. „Nie, to nie ten, ale spróbujmy razem.” W tamtej chwili, tej małej scenie z życia, kryło się wszystko, o co walczył. Kilka dni później telefon od Heleny przerwał ciszę przedpołudnia. Jej głos był spokojny, ale ton nie znosił odmowy. „Musimy porozmawiać dziś. Mokotowska jedenaście, moje nowe biuro.” Nie zadawał pytań. Czuł, że to spotkanie będzie miało znaczenie. Gdy wszedł do małego lokalu z wysokimi sufitami i książkami rozrzuconymi na regałach, zobaczył Helenę siedzącą za prostym dębowym biurkiem. Miała na sobie szary sweter, okulary zsunięte na koniec nosa i twarz, której powaga nie była już tylko zawodowa. „Usiądź”, powiedziała cicho. Na biurku leżała gruba, zamknięta teczka. Michał spojrzał na nią pytająco. „Jadwiga Wiśniewska”, zaczęła Helena. „Cała ta sprawa... To nie chodziło tylko o Zosię.” Zamilkła na moment, jakby musiała poskładać myśli. „Mój były klient, który współpracował z miastem, przyszedł do mnie z dowodami. Jadwiga próbowała wymusić od niego pieniądze w zamian za przychylność w przetargach. Wykorzystała opiekę nad Zosią jako kartę przetargową, dodała, podnosząc wzrok. Groziła, że jeśli nie dostanie, czego chce, doprowadzi do odebrania ci praw rodzicielskich. Michał poczuł, jak cała złość i ciężar ostatnich miesięcy wracają z podwójną siłą. Zacisnął dłonie. Wykorzystała Zosię, moją córkę, żeby coś ugrać dla siebie? Tak, Helena kiwnęła głową. I kiedy zorientowałam się, że jestem częścią tego układu, rzuciłam wszystko. Odeszłam z kancelarii. Założyłam własną działalność. Teraz pracuję inaczej. Dla ludzi, dla sprawy. Michał wstał, podszedł do okna i przez chwilę milczał. Dlatego mi pomogłaś z poczucia winy? Nie, odpowiedziała powoli.
Na początku tak, ale potem zaczęłam cię naprawdę widzieć. Zrozumiałam, że to nie ja cię ratuję. To ty pokazujesz, co to znaczy nie poddawać się, nawet gdy wszystko się wali. Odwrócił się i spojrzał jej prosto w oczy. Dziękuję za wszystko. Helena skinęła głową. Dbaj o Zosię i o siebie. Reszta ułoży się sama. Nie potrzebował więcej słów. Kilka tygodni później, wczesnym rankiem, Michał obudził się na dźwięk dzwonka do drzwi. Na progu stał kurier z przesyłką zaadresowaną na Helenę. Pomyślał, że to pomyłka, ale po chwili zorientował się, co trzyma w dłoni. Testy ciążowe. Dwa różowe paski. Wiadomość była jasna. Michał usiadł przy stole, wziął telefon i napisał krótką wiadomość. Gratulacje. Zrobisz świetną mamę. Nie minęła godzina, gdy Helena pojawiła się pod drzwiami. Jej oczy błyszczały, ale tym razem nie było w nich zmęczenia ani niepokoju, tylko coś nowego. Nadzieja. Zosia wbiegła do przedpokoju i zatrzymała się na widok Heleny. Potem rzuciła się jej w ramiona. Ciocia Helena, będziesz miała dzidziusia? Helena spojrzała na Michała i uśmiechnęła się szeroko. Może tak się zdarzyć, skarbie, odpowiedziała cicho. Tego dnia wszystko się zmieniło. Zosia, Michał i Helena usiedli przy stole, który był kiedyś świadkiem samotnych kolacji i zmęczonych westchnień. Teraz leżały na nim nie tylko puzzle, ale i plany przyszłości. Michał patrzył na obie dziewczyny. Jedną, która była jego całym światem, i drugą, która do niego wracała z własną historią, z własną walką i nowym życiem pod sercem. Nie potrzebował już więcej wyjaśnień. Zrozumiał, że wszystko, co ich spotkało, ból, nieufność, rozprawy, samotność, było konieczne, by dotrzeć do tego miejsca, do domu, do rodziny. I choć droga wciąż była przed nimi, wiedział już, że nie idzie nią sam.